Dzień dobry kochani, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale. Kolejny odcinek z serii Kto jest mądrzejszy? Jako że nie ogarnęliśmy dzisiaj żadnych <laughs> innych zwierząt, to sprawdzimy, kto jest mądrzejszy. Pies
What?
czy człowiek? Będziemy wykonywać różne zadania, które sprawdzą nie tylko w sumie naszą inteligencję, bo to wiadomo, że człowiek jest bardziej inteligentny, bo ma myślenie abstrakcyjne albo kreatywne. No! <laughs> Ale sprawdzimy również szybkość, zwinność, łakomstwo również. No i różne takie,
I ogólnie takie.
na przykład węch.
Tego typu.
Też będziemy sprawdzać, a w tym psy mogą być lepsze. Także zobaczymy na koniec, jaka będzie punktacja i kto jest lepszym zwierzęciem i kto powinien dominować na tej planecie. Ludzie czy piesunie?
Ja jestem tutaj z przypadku i znowu nie dostaję żadnej wypłaty.
Cichaj. Ważna zasada. Dzisiaj nie mogę używać rąk. Czyli wszystko, co będę robić, będę robić tylko swoim aparatem gębowym. Będę przenosić piłkę na przykład, to nie mogę jej chwycić w rączkę, tylko muszę ją wziąć tak.
Już widzę memy, które powstają z tej okazji i się to bardzo nie podoba.
<laughs> Yeah, boy.
Pierwsza konkurencja, czyli piłeczki. Patrzcie, jak żongluję.
Będziemy rzucać piłką. I najpierw po piłkę będzie biegła Bajka i przynosiła ją z powrotem, bo Lilka nie jest zainteresowana takimi rzeczami.
Też.
Lila nie, wybieramy psa, który dominuje.
Też.
A drugą osobą, która będzie biegła piłkę, będzie Julka.
Psy, jako że są gorszym podgatunkiem ludzi, to mają po prostu, która zrobi lepszy czas.
Nie wiem, czy chcę uczestniczyć w tym filmie.
Nie no, ja gadam takie pierdoły, ale ja wiem, że psy to nie są ludzie.
Cicho! O, naprawdę? <laughs> Dobrze. Dobrze. Naprawdę to wiesz? Wow! Pierwsza osoba, która będzie biegła, to będzie Bajka.
3, 2, 1, start!
Dobrze. Jak stop? A przynieść jeszcze musi!
Aha!
Ty nic nie ogarniasz! Nie jeszcze.
Jeszcze raz! 3, 2, 1, start!
Stop.
Stop! 12 sekund i 0,9 setnych. 2, 1, start!
Wydaje mi się, że psy mogą to wygrać.
No nie, Lila! Lila! Nie! Nie! Lila, Boże, tragedia to jest!
Ona nie potrafi tego do swojego aparatu gębowego złapać.
Udało jej się, dobra, stop!
Dobra, stop. 20 sekund i 84 setne.
A ile miała Bajka?
12. Ej, piłkę!
Dobra, 3, 2, 1, start!
Stop! 21,56, jesteś gorsza niż Lilka, której wypadało 50 razy z gęby to.
Gdyby nie psy, to by była szybciej, bo widzisz, jak mi zabrały. Nie no, róbcie.
Dodajmy napis, nie róbcie tego w domu. Absolutnie nie róbcie tego w domu.
Czemu? Tylko...
Julia jest profesjonalną kaskaderką, ona wykonuje takie stanty każdego dnia.
Nie, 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 nie.
Je psią karmę mokrą.
Możecie to robić, tylko weźcie czystą zabawkę. Ja miałam specjalnie kupioną.
Tym właśnie krzyczeniem psim przechodzimy do kolejnej konkurencji.
Druga konkurencja, czyli konkurencja na szybkie jedzenie. Będzie to sprawdzało łakomstwo, chęć przetrwania jako gatunek. I będziemy jeść szynkę z piersi z kurczaka razem z gotowanym makaronem. Przed chwilą czytaliśmy, że makaron jest wspaniałym dodatkiem do psiej diety, także nic im nie powinno się stać, nie będziemy go przyprawiać, nie będziemy go solić. I zobaczymy, kto szybciej zje obiadek. Bez użycia rąk oczywiście.
To bez żadnego sosu będziecie jeść?
Tak.
Jak chcesz, to ci mogę trochę więcej dosypać, masz zdecydowanie za mało.
Nie chcę!
Masz bardzo mało, nie chcesz na pewno?
No dobra, daj.
3, 2, 1, start. Na razie wyjada tylko szynkę.
Musisz zjeść całe bajcia. No ale wyjada szynkę totalnie tylko.
No to ty też musisz wyjadać szynkę.
Nie, ja nie lubię tej szynki.
Znaczy no możesz jeść całe, ale one mają zadanie, żeby wyjeść całą szynkę.
Nie, muszę zjeść makaron.
Ale to przecież Lila będzie jadła to 40 minut.
No o to chodzi, że to będzie śmieszne wtedy. To jest pierwszy raz w ogóle, jak bajka je makaron. Czy ona w ogóle to potrafi złapać z tego talerza?
No, językiem sobie jakoś tam w miarę daje radę.
I ostatni, Baja, ostatni. <laughs> Nie jest ziemi. Dobra, stop.
Minuta 56.
No to nie wiem, czy ja nie dam rady szybciej. Wydaje mi się, że...
No raczej powinnaś dać w sumie.
Czas na Lilusie. Gotów?
Mhm.
3, 2, 1. Jest Liluś.
Ona wyciąga jakby po jednym źdźble makaronu. No bajka też szybko mięso wyjadła, nie?
Przez to chyba, że bajka gryzie, a Lilka językiem zazwyczaj robi, to łatwiej jej zebrać ten makaron.
Jest dopiero minuta, tamta miała minuta 50. A ta już kończy, a jest 10 sekund po minucie.
Stop.
Minuta 25.
Dobra, czyli 1,5 minuty. A mogę chociaż przy stole? Jezu.
3, 2, 1, start.
To nie jest takie łatwe!
No jak będziesz dawać robić takie duże kęsy, to jest szansa, że to zrobisz szybciej. Żuj szybciej.
To jest takie suche.
No i co? Dawaj, po co ci mokre? Suche łatwiej się połyka, łatwiej złapać suche niż mokre. Lepiej chyba jest.
No właśnie nie.
Oczywiście, że tak. Pomagaj sobie nosem. Tak podrzucaj do góry, głową tak, ha, i do gęby.
Dobry pomysł.
40 sekund. <laughs> Właśnie tak, właśnie tak. Właśnie tak, dobrze, widzisz? Widzisz, słuchaj się mnie, to będziesz miał lepszy czas niż twój pies. Już jest 50 sekund prawie.
Mega suche.
Dawaj, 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 szybko, nie gadaj, tylko dawaj, bo już naprawdę masz mało czasu. Mniej gadania, więcej pakowania do gęby, jeszcze musisz to ze stołu zjeść potem.
Nie.
Tak.
Nie mega brudny.
No dawaj, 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 dawaj. Dobra, stop.
Koniec.
Minuta 19.
O 6 sekund wygrałam z Lulusią.
Jesteś lepszym jedzącym pieskiem niż piesek.
A wiecie, jak to jest trudno stale tak jeść, bo to jest mega płaskie wtedy, tak, masz tak o i nie możesz zrobić ustami tak. Wygrałam tą rundę. Jeden punkt dla mnie, jeden punkt dla piesuni. Jednocześnie schowasz im 3 i mi 3 i po prostu jednocześnie będziemy szukać ich.
Żeby psy nie miały za trudno, to pochowałem w takich miejscach, żeby one nie musiały się jakoś za bardzo tego dokopywać, tylko żeby po prostu przyszły i od razu to wyjęły. Nie wiem, czy one to zczają, żeby pójść aż tutaj, ale one raczej nie będą czuły tak intensywnego, chociaż to dosyć intensywnie pachnie, więc może to wyczują, ale wątpię. My Julce możemy kłaść w miejscach, które ona będzie mogła sięgnąć ręką. Aha, ona nie może ręką. Tutaj niech leży, ale przykryjemy to kulą z tej strony. To się też tym marmurem zlewa, więc może nie będzie widać.
Tak.
Jesteśmy gotowi! 3 dla ciebie, 3 dla psów.
Dobra, 3, 2, 1, start! O, znalazłam psi, a ludzkiego nie.
Czego nie możesz?
Wiem. O nie, Baja, tylko nie zauważ tego tam w rogu. Nie ma.
Tu gdzie ja siedzę, to jest
O, jest! Fu, tu jest tak brudno.
Co za podpowiadanie.
O, okej, o.
1-1.
O, to jest drugi! Tutaj jest. Kurka, jak ja mam niby wyciągnąć? Kurczę, czoło mi nie starczy. O. Hyc. A wy pieski szukajcie!
Psy mają drugi, psy mają drugi.
O nie! Nie powiem wam, gdzie jest trzeci, a widzę go. O!
Jaki patencik, żeby sobie językiem brać.
Wygrana.
Wygrała z wynikiem 3-2. Psy nie odnalazły ostatniej nagrody, która była w kącie.
Tu macie. Wygrałam. Bo wy nie ogarniacie, o co chodzi, jak się do was mówi, bo nie rozumiecie po polsku. Ale i tak was kocham. Dobrze, przechodzimy do czwartej, przedostatniej już konkurencji, którą też mam nadzieję wygrać. Kochani, następna konkurencja, czyli... Nie wiem, co to jest za konkurencja, co ona sprawdza.
Rzucaj i łap buzią.
Tak się nazywa, rzucaj łap buzią, czyli będziemy po prostu rzucać przekąskę dla pieska i on ma zadanie złapać ją w locie. Nasze psy nie potrafią tego robić, <laughs> więc mam nadzieję, że Maciej będzie rzucał tak, żebym ja złapała i żeby wygrała i żeby ludzkość przetrwała, bo jeśli psy wygrają, to niestety przejmują władzę nad światem.
Ale nasze...
Każdy ma po 3 szanse.
Gotowa?
Tak.
Chociaż jeden muszę złapać, bo one zero złapią. Od języka mi się odbił, miałam tak? Się odbił.
Dobra, ostatni rzut, gotowa?
Tak. O!
O, udało się!
<laughs>
Straciłaś prawie zęba, ale udało się!
Ała!
Dobra,
Ale wygrałam!
ja skąd wiesz, że wygrałaś? Ja nie wiem, stary.
No bo ja znam te psy.
Nie mów hop.
<laughs> Widzieliście to? What?
Nie.
No, to już trochę jakby zalążek był tego, jakby chciała złapać.
Tylko że no łapami. Spróbuję łapami odbić.
No, ona tak robi, tak.
Nie.
Lila jest najlepsza, bo Maciek rzuca, a Lila... W każdym bądź razie wygrałam tą konkurencję, więc wygrałam już 3 z 5, więc oficjalnie jestem wygranym, ale ostatnia konkurencja jest bardzo ciekawa i moim zdaniem kreatywna. Znalazłam pewien fajny sposób na TikToku, żeby uwolnić psiom kreatywność. Także przechodzimy do ostatniego zadania, gdzie będziemy coś malować. Dobra, moi drodzy, będziemy razem z pieskami malować obrazy. Będziemy taką farbą akrylową, to jest chyba, takie ciapki robić tutaj i potem to włożymy do folii i tu damy psie jedzenie i psy liżąc tą folię i to jedzenie zlizując z folii, będą jednocześnie rozprowadzać farbę. Damy jeden Lilce, damy jeden Bajce i jeden namaluję ja, tylko że ja będę malować tak buzią, tak o, wiecie, tak pędzlem. Pu, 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 pu. I na koniec to wy w komentarzach zdecydujecie, który obraz jest najładniejszy. Także myślę, że możemy zaczynać. Proszę. Bajkula, proszę.
Julia, proszę.
Dziękuję.
No i teraz pytanie, czy to w ogóle zadziała. No, tak jak przeczuwałem, one nie mają za wiele siły, żeby tak to dociskać. Ale może jak będą wylizywać już te resztki, to wtedy będzie coś z tego. No fajnie się to rozlewa, jak ty, Julia, to robisz, to fajnie się to rozlewa.
Dzieło sztuki, które chcesz polizać.
Bez kitu, to się w końcu stało.
No nie. Prawie wyjedzone całe.
Tylko że Bajka będzie jeszcze wylizywać tak to dokładnie, więc jest szansa, że wtedy jak będzie dokładnie wylizywać, to się więcej tej farby rozprowadzi.
Zęby mnie bolą i mam ślinolok. Ej, to ładnie nawet wyszło.
Bajka też już skończyła. A Lila?
Ja jeszcze je.
A Lila tam to chociaż jakoś rozciapała, czy nie?
No tak, ono tak delikatnie, ale to może mieć swój urok. To może mieć swój urok.
No zobaczymy, jak zdejmiemy.
A teraz jej bajka pomaga.
Bajka pomaga jeszcze Lilusi, bo widziała sobie, że sobie nie radzi. Siostrzana miłość, prawda? Dobra, zjedzone pieski, to patrzymy na rezultat.
Nie wiem, czy nie daliśmy za dużo farby.
Dobra, oto mój obraz.
To jest pasta do zębów.
What? To jest trochę pasta do zębów, rzeczywiście.
W środku pudełka. Ale też wygląda trochę jak ocean, taki krwawy, po jakiejś rzezi. Zobaczymy, jak sobie bajka poradziła. O. Ej, ładny jest! Ładniejszy niż mój.
To jest okropny. Bo my chyba to za dużo daliśmy farby. Tak mi się wydaje.
Tutaj patrz, jak jakiś zachód słońca tutaj to wygląda.
To już jest chyba efekt tego, że ściągaliśmy tą folię, nie żeby coś, ale wydaje mi się, że psy tutaj za bardzo nie pomalowały.
No dobra, tak czy siak.
No, faktycznie najmniej ruszony.
Tutaj jakieś... Aha, to chyba ja te zawijaski białe robiłam. No mi się chyba najbardziej bajki podoba. Ocencie, moi drodzy, w komentarzach, który wam się najbardziej podoba. Bajki, mój czy Lilusi? Ja bym powiedziała, że bajki mi się najbardziej podoba. I to by dawało wtedy wynik 3 dla mnie, 2 dla piesków. Ale to wy decydujecie w komentarzach, kto z nas wygrywa. Ja już dziękuję wam za oglądanie. Dawajcie w komentarzach również znać, jakiego zwierzaka sprawdzić inteligencję i czy jest mądrzejszy niż pieski. Już gdzieś tam w planach niedalekich mam małpkę, może się uda. Zostawiajcie łapkę w górę, jeśli chcielibyście zobaczyć, kto jest mądrzejszy, małpka czy pieski. A tymczasem ja wam dziękuję za oglądanie, wysyłam buziaki. Pa!